Cześć, Przemek z P G B System. Zostaliśmy poproszeni o nagranie kilku słów, dlaczego i dla kogo mamy w swojej ofercie rekuperatory Aerisa. Podstawową rzeczą to są rekuperatory, które proponujemy ludziom, którzy wymagają od swojej instalacji tego, żeby była bardzo cichą instalacją. Druga kwestia to jest sprawność tego urządzenia dzięki bardzo dużemu wymiennikowi, który w stosunku do centrali wentylacyjnych niektórych producentów jest nawet dwu- czy trzykrotnie większy. I trzecia rzecz to jest stała wydajność wentylacji dzięki modulowanym wentylatorom i ciągłemu mierzeniu wydajności poszczególnych wentylatorów, więc nie mamy problemu związanego z tym, że po zabrudzeniu któregoś z filtrów zmienia nam się wydajność wentylacji na przykład na nawiewie czy wywiewie. I przede wszystkim dla klientów, którzy szukają jakości, szukają e, sprawności nie tylko papierkowej, ale też e, rzeczywistej i klientów, którzy wymagają bardzo cichej wentylacji. Pozdrawiam.